z Olą. Słuchaj najciekawszych fragmentów angielskich wpadek i zdobywaj nagrody. To dzisiejsze spotkanie odbywa się w ramach naszego festynu majówkowo-językowego, który potrwa do końca maja i podczas którego promujemy naszą książeczkę Angielskie Wpadki, którego autorką jestem moi. I teraz przeczytam fragment tej książki, a następnie wylosujemy osobę spośród tych osób, które już tą książeczkę w tej naszej majówkowej promocji zakupiły, a ta osoba dzisiaj wygra nasz kurs Sekrety relacji z Brytyjczykami o wartości sto czterdzieści siedem funtów. Dobra, to jedziemy w takim razie. Te osoby, które już książeczkę mają, otwierają ją na stronie sto czterdziestej siódmej. To jest, słuchajcie, rozdział pod tytułem Jak zagadać. Z tego rozdziału dowiesz się, jak poprawnie powiedzieć słuchać, numer, zakaz wjazdu lub niedowiary, pozdrowienia, jak się masz, jak leci, co porabiasz, kopę lat, pozdrów ode mnie swoją żonę, prześlij moje pozdrowienia swojej żonie, do zobaczenia później i trzymaj się. Wpadka numer cztery to stara bieda. Uwaga, będę czytać. Bolesna chwila prawdy. Anglik, zwracając się do ciebie, how are you doing? Pomimo, że pyta cię, co u ciebie słychać, nie jest tak naprawdę w ogóle zainteresowany twoją odpowiedzią. Takie pytanie jest po prostu formą grzecznościową i tyle. Kiedy ktoś kichnie, mówisz na zdrowie. Kiedy kogoś widzisz po raz pierwszy danego dnia, mówisz dzień dobry. A w Wielkiej Brytanii zaraz po powitaniu wypada zapytać o samopoczucie. Anglikowi być może zdechł pies, żona go zdradza, stracił pracę, ale zawsze na pytanie o samopoczucie odpowie, że ma się świetnie. Najprawdopodobniej słowami fine, thank you, and you? Jeżeli ktoś cię zapyta how are you doing, a ty zapodasz starą biedę, czyli old poverty, to mógłbyś jeszcze równie dobrze dodać u mnie brud, smród i ubóstwo, gdyż właśnie taki wydźwięk miałaby twoja odpowiedź. Small talk bywa frustrujący. Dla mnie najbardziej irytujące jest pytanie how do you do, na które poprawną odpowiedzią jest to samo pytanie how do you do. Kiedy pierwszy raz się z tym spotkałam, o mało się nie obraziłam, myśląc, że mój rozmówca mnie małpuje i żarty ze mnie stroi, a on po prostu uprzejmy chciał być. Wiele osób, w tym rodowitych Anglików, ma problem ze small talkiem, czyli Unikaniem krępującej ciszy poprzez prowadzenie uprzejmej rozmowy. Jeśli nie jesteś fanem gadania z nieznajomymi o niczym konkretnym, to e, pan Lodens w książce How to Talk to Anyone oferuje kapitalne rozwiązanie, a mianowicie słuchanie. Im więcej uwagi poświęcasz swojemu rozmówcy, tym bardziej interesujący stajesz się dla niego. Skupienie się na słuchaniu zamiast mówieniu o sobie jest cechą prawdziwie pewnej siebie osoby. Dlatego, jeśli nie lubisz mówić o sobie, naucz się zadawać dobre pytania. Całą lekcję z przykładami, z przykładowymi pytaniami yy, znajdziesz w jednym z moich kursów dostępnych w ramach wyzwania trzy M. Ale o tym już kiedy indziej. Okej. Okay. Jest fajna jeszcze wpadka numer pięć. Pod tytułem Co słychać? I tutaj jest wypisane raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Um, dziesięć sposobów na to, jak Anglicy mogą się z tobą przywitać. Więc te osoby, które książeczkę mają, e, mogą sobie to sprawdzić, puścić sobie do tego audiobooka, którego dostajecie w pakiecie w naszej majówkowej promocji. A to wszystko e, oszczędzając dwadzieścia pięć funtów lub też sto trzydzieści złotych, mniej więcej ekwiwalent. Ekwiwalent. Um, I co następuje? Następuje losowanie. E, To, co my tutaj wyprawiamy, to chciałabym Wam pokazać. A mianowicie teraz weźmiemy i wylosujemy, słuchajcie, nagrody. Tylko chciałabym Wam pokazać, skąd my te nagrody bierzemy. Nagrody share screen biorą się z naszego sklepu. Nasz sklep, proszę bardzo, wszystkie produkty. Nasz sklep, tutaj sklep kropka kurs angielskiego kropka co kropka uk, to jest miejsce, w którym możecie zapoznać się z tymi naszymi wszystkimi wspaniałymi, wspaniałymi kursami. Ten, który dzisiaj będzie można wygrać, to Sekrety relacji z Brytyjczykami. To jest fantastyczny kurs, w którym nauczycie się komunikować tak z Anglikiem, żeby ten wiedział, że jesteś osobą wysoce kulturalną. Po prostu, żeby mieć fajne, wiecie, kontakty i ze swoimi sąsiadami, Brytyjczykami, i ze swoimi znajomymi, i z, być może z, z, w pracy tak samo. Bardzo przydatny kurs. Masa oczywiście praktycznych angielskich wyrażeń. Wartość tego kursu to sto czterdzieści siedem funtów, a ja, czyli tak w około siedemset pięćdziesiąt złotych. E, przypomnę, że losujemy zwycięzców. Ja tutaj patrzę się do góry, bo już sobie tutaj przygotowuję um, listę osób, które będziemy losować i, i naszą maszynę losującą. Czyli mm, uwaga.
Losowanie online. Bo oczywiście nie będziemy tego robić y, samodzielnie. O, mam tutaj tą stronę, z której korzystałam i wczoraj. Liczba zwycięzców jeden. E, będziemy losować spośród tych osób, które książeczkę zakupiły. E, widzę, że liczba tych osób rośnie dosłownie z minuty na minutę, więc warto, warto, im szybciej książeczkę kupicie, link w opisie, tym większe wasze prawdopodobieństwo wylosowania nagrody. Uwaga, wprowadzam listę uczestników. No dobra, i wybierz zwycięzców. Ready, steady, go. Ja nie wiem, co to jest, słuchajcie, znowu wygrał facet. Wczoraj wygrał facet, dzisiaj też wygrał facet. Chyba że to mężczyźni najczęściej kupują tę książkę. Może być i tak. Słuchajcie, kto wygrywa yy, kurs Sekrety relacji z Brytyjczykami o wartości sto czterdzieści siedem funtów? Uwaga, jest to Krzysztof. Żeby nam było łatwo Krzysztofa tutaj wziąć i zidentyfikować, Krzysztof to jest osoba, której e-mail zaczyna się od, yy, yy, od takiego wyrazu c a z e k. Cazek, s i potem dam dalej. Więc jeżeli twój e-mail zaczyna się od słów cazek, s e, i masz na imię Krzysztof, to gratuluję, wygrałeś od nas e, kurs Sekrety relacji z Brytyjczykami o wartości sto czterdzieści siedem funtów. Bardzo Ci, Krzysztofie, serdecznie gratuluję. A jeżeli Ty też chcesz wziąć udział w losowaniu e, nagród, czyli kursów, e, szkoleń e, i innych atrakcyjnych nagród, jakich to możecie zerknąć sobie u nas na, w naszym sklepie, to zachęcam Was do tego, żeby sobie zdobyć taką książeczkę Angielskie Wpadki właśnie w promocji naszej majówkowej, bo nie dość, że można tę książkę zdobyć ze zniżką dwadzieścia pięć funtów w pakiecie razem z um, audiobookiem. Wtedy po prostu audiobook i książka kosztuje dwadzieścia dziewięć funtów, czyli sto pięćdziesiąt złotych. Oszczędzacie, zyskujecie przefantastyczne narzędzie, w którym w sposób lekki, łatwy i przyjemny, tak jak dzisiaj usłyszeliście, uczycie się najpraktyczniejszych angielskich wyrażeń, takich, które są faktycznie używane przez Brytyjczyków, jak również, słuchajcie, poprawnej wymowy słów, które są najczęściej mylone, jak również tego, czego się w żadnej szkole nie nauczysz, to znaczy aspektów kulturowych, tych różnic kulturowych pomiędzy Polakami a Brytyjczykami, które powodują, że Brytyjczycy mają Polaków za osoby niewychowane, po prostu niekulturalne. Więc jeżeli chcesz się posługiwać takim oto naturalnym językiem angielskim, To słuchajcie, niezbędnik każdej osoby, która uczy się języka angielskiego i która chce w tym języku nie tylko egzaminy zdawać, ale też po prostu się komunikować. Więc jeżeli ty albo twoi najbliżsi tego języka się uczą i chcieliby mówić bez błędów, to polecam link w opisie. I co więcej, słuchajcie, masa różnych live'ów, szkoleń, lekcji, spotkań na żywo, warsztatów zostały zorganizowane i zaplanowane w ramach tego naszego majówkowego festynu językowego. Rozkład jazdy, czyli plan wszystkich wydarzeń, znajduje się w opisie. Dlatego zachęcam, zerknij sobie tam o, w opisie i żeby książkę zdobyć i żeby się zapoznać z tym, co dla Was przygotowaliśmy. Możecie brać udział w tych wszystkich imprezach bezpłatnie, a książeczkę możecie nabyć w promocyjnej cenie. Moje miśki. Tylko do końca maja. Ja dziękuję Ci za Twój czas. Widzimy się już jutro w kolejnym losowaniu nagród i już dzisiaj wieczorem w, no właśnie, a w, w czym to sobie zerknij w opisie, bo dzisiaj też wieczorkiem o godzinie ósmej czasu polskiego i dziewiętnastej czasu angielskiego widzimy się właśnie na żywo na naszym fanpage'u oraz na YouTubach. Moje miśki, ściskam, pozdrawiam, cudownego dnia, cudownego poranka i cudownego życia. Do zobaczenia.